Drakantos, widzowie. Zobaczycie, dlaczego ta gra mi się podoba. <laughs> To znaczy nie dlatego, nie przez te miniaturki albo przez te miniaturki. Chodzi o coś innego. Może obczajmy sobie gameplay trailer na początku. To jest gierka, która ma ładny pixel art. Podoba mi się. Nie jest najwyższego poziomu, ale generalnie no, ma taki klimacik, wiecie, retro RPG-ów, a jeśli to jest MMORPG, to spoko. Troszkę mi przypomina takiego z europejskiego Ragnaroka.
Wait for it.
To jest jakiś, wiecie, widzowie, trailer sprzed kilku miesięcy, zaraz sobie przejdziemy do czegoś nowszego. Co ciekawe, w tej grze nie tworzycie postaci od zera. Tutaj wybieracie już gotowych bohaterów, nie? Przejdziemy sobie też zaraz na stronę Steama Drakantosa i tam pewnie to będzie opisane. Tak tylko chcę w skrócie wam pokazać tą giereczkę. Szczegółów tutaj chyba nie znamy jakichś, nie wiadomo jakich, tylko żebyście mieli świadomość, że coś takiego powstaje. Generalnie ludzie, którzy byli zainteresowani Ravendunem, no to znają tą gierkę, wiedzą, że ona tutaj powstaje, no bo wiecie, no tutaj też rzut izometryczny, 2D grafika, pixel art, więc niektórzy mogą być zainteresowani. No trochę tak, Bobby, trochę tak, trochę tak. Dzięki Liku za Leku, za followa.
Don't waste my time. Finally.
Cyk. Wishlist na Steamie. Możemy zobaczyć, jak to tutaj jest opisane. Czy tutaj jest premiera? Nie ma. Wkrótce dostępne, można tylko dodać do listy. Zobaczmy na studio, którego tworzy. Nic poza Drakantosem nie wypuściło. Tak, nie ma nic poza Drakantosem. Przynajmniej tutaj nie widać. Ostatnia aktualizacja z kwietnia 2024, zaraz rzucimy okiem. Darmowa gra MMORPG. No i tutaj jest pierwszy zgrzyt, widzowie, generalnie, bo darmowa gra MMORPG. Możecie się domyśleć, co oznacza darmowa gra MMORPG. Ja tego na głos nie będę mówił. Myślę, że każdy średnio rozgarnięty może sobie dopowiedzieć. Czy grafika lepsza niż w Ravendunie? Też tak uważam. Tak. Tu jest taka jakość troszkę, no, poziom wyżej, nie? Jednak w Ravendunie było to dość no, taka Uproszczona ta grafika była. I zobaczcie, macie 21 unikalnych bohaterów. I więcej w przyszłości. Poznaj różne style rozgrywki. Każdy bohater w Drakantos wyróżnia się unikalną mechaniką, cechami osobistymi i rolami fabularnymi. Odchodząc od tradycyjnych systemów klas w grach MMORPG, nasi bohaterowie wprowadzają nowe zwroty akcji do rozgrywki kooperacyjnej. Z każdą aktualizacją wprowadzamy nowych bohaterów, zapewniając stale ewoluujący krajobraz strategii i dynamiki, które gracze mogą odkrywać i opanowywać. Także tutaj macie tych bohaterów wymienionych. I wracając sobie na YouTube'a, możemy podpatrzeć kilku z tych bohaterów. I na przykład mamy tutaj panią, która się nazywa Jura. Samuraj.
There's no escaping my blade.
Biały. <laughs> To już coś.
Come on. まだまだ。
Mada, mada. Czyli coś dla, wiecie, fanów anime. Generalnie. No obawiam się, że tutaj nie... Kurczę, ten system progresji, nie wyobrażam sobie, jak on będzie wyglądał tak w praktyce, no bo skoro masz z góry ustalone postacie, z góry ustalone skille, obawiam się, że tutaj, wiecie, już będzie kopiuj wklej, będzie dużo bohaterów, ale jak już weźmiesz konkretnego bohatera, to nie będziesz w jego obrębie miał zbyt wielu możliwości rozwoju, nie?
The strength of the light flows through me.
Zeugladius, Paladyn, Arthas, widzowie.
Light protects me.
Ile jest skilli? 4? 5? Final Fantasy Rozmaryn też mam wrażenie, że jak już wybierzesz klasę, to gra się nią bardzo podobnie. Właściwie to są takie minimalne różnice w tych statach.
I am an archdruid. May Helafir grant our strength. Go, my
Druid? Transformacja? Coś? Czy tylko magia natury? Jest transformacja, w sówkę.
Keep up the...
Nie no, graficznie ładniejsze to niż Ravendawn, no, bez dwóch zdań.
Anu Dora. Helafir, lend me your power. Anu Dora. Deadly Thor. I hope you are ready to begin.
Jaki? Następny. Koleżka. Orbryn.
If you have gold, you have my weapons.
Ale mówisz o różnych klasach, Bobby, w finalu. A ja mówię o tych samych klasach, tylko w wykonaniu różnych graczy.
What a desire it show.
Ja pierdzielę, to dobry hunter. Taki inżynier troszkę, nie?
Paladin, I am incoming.
Kurczę, z turetem, z jakimiś pułapkami. Nawet spoko.
Witness the earth's
Ojore. Pięściarz.
brace for impact. Let's see if you can withstand this. Rock, heed my call. Power!
Czyli taki władca piasku. Brawler.
Didn't see that coming.
Okej. Oho, tutaj się zaczyna bardziej interesująco.
What can I say? I do have the best tricks.
Iris.
Is it that hard to find me?
Czyli tutaj magia iluzji. Już widzę. I Arcane. Taki mesmer trochę, Guild Warsowy, widzowie. Ładnie, ładnie wygląda, naprawdę ładnie wygląda ta gra. I popatrzcie też na różnorodność lokacji w prezentacji tych postaci.
Take this. I've never failed to impress.
Okej. I pani Reja.
That's rather enticing.
Włócznia. Włócznia i błyskawice, widzowie. Kurde, teleportacje, znikanie człowieku. No nieźle. Mobilna postać bardzo. Mobilna postać i czekajcie, i ostatni filmik, najnowszy. 4 minutki. To po co tu przyszliśmy. O, i tu jest gameplay już, widzowie, popatrzcie. Czyli mamy 4 skille, takie podstawowe i pod spacją coś jest. Pod spacją jest kolejny, czyli 5 skilli i tu jeszcze jakieś przedmioty do użycia.
By the power of the light.
A, i F Ultimate, tak.
Do you believe in love at first sight, or should I walk by again?
Rację masz. Objective. Trzeba kult osłabić, widzowie. Gra świateł, człowieku.
これで終 わらせます。
Sinners shall flee.
Fajny ten samuraj też, podoba mi się. No, jest Arthas, jest Arthas. Kurde, ale nie wiem, czy ta gra do mnie... Oj. Ja chyba nie lubię być zamknięty w jednym bohaterze, nie? Z góry ustalony, nawet wyglądu sobie nie mogę zmienić. Ale wizualnie ładna ta gra jest. Tutaj patrzcie, oświetlenie też się zmienia. Widzicie? Patrzcie na postać. Jak tutaj wszedł, jest bardziej czerwona. Tutaj jest jasno, tutaj w czerwień przychodzi i tutaj dalej przychodzi już w cień. Już ta postać jest gorzej oświetlona. Tak samo skille oświetlają odpowiednio środowisko. O, bosik chyba będzie. Ciekawe też, czy to instancje, czy otwarty świat będzie.
The light shall burn protection.
Belzebub.
Feel the hell's justice.
O kurde, barba to za... O Jezus. <laughs> Dwa hitki i po sprawie, nie? Ale może paladyn da radę. Szybko poszło.
By the power of the light. Feel the hell's divine shield. I will hold the line. The light is with us.
Holy Light też jest, jak O, wskrzesił.
I will hold the light protects me.
Wskrzesił ją. Gorzej, jak ona się zaraz znowu wydupcy. Mechaniki proste, generalnie unikanie po prostu bomb z góry i kajtowanie.
The light shall burn.
Oj, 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 panie paladynie, uwaga.
Be punished by the light.
Agro trzyma. O Boże, wiedziałem już. No ale przyciągnął go, nie miał co zrobić chłop.
まだまだ。弱い。
A, faktycznie jest restoring, no. Tutaj ten też wstanie za 25 sekund. Ruda, dawaj go. Oj. O, dobrze, że ma skilla mobilnego jakiegoś. I wstaje? Wstaje, tak, wstaje.
Justice.
No i git.
Nie wiem, czy bym nie wolał, widzowie, tych ikonek tutaj skilli u dołu i tych u góry, czy w pixelarcie, żeby zachować taką, wiecie, integralność. Jakoś tak nie pasują mi te takie animowane
By the light!
awatary i tak samo skillki tutaj. Coś mi takie jakieś nie pasuje mi to.
Feel the holy power.
Tu jacyś kultyści. O, i tu zombie się przetransformowało, patrzcie. Widzicie? W sumie teraz sobie uświadomiłem, że nie jest to zbyt częsty zabieg w MMORPG-ach, że zwykły mobek wygląda w jakiś konkretny sposób i on się transformuje w coś innego zupełnie.
Mind Is that all?
Może w hack and slashach? Na przykład w Diablo 4 tak było z pająkami,
Stand as one!
ale w takim WoWie? No nie wiem.
By the power of the light.
Oj, no ciężko im idzie, ciężko im idzie, widzowie. Zaraz dyntka.
Be punished by the light!
Kaput. Okej. Chcieli pokazać chyba, że gierka będzie trudna. I love how she speaks Japanese. The world is so wonderful and music. This looks like a blast. No nie wiem, widzowie, no możecie sobie dodać do wishlisty, nie? Jeśli to im pomoże. Co tam jeszcze piszą ciekawego? Chyba Brazole będą zainteresowani. Ruscy też. Let's go, can't wait. Ja jestem u nich na Discordzie i z tego, co widziałem, no to trochę Polaków jest już zainteresowanych tymi gierkami, znaczy tą gierką. Tam coś co jakiś czas piszą, także śledzą gierkę. Będzie tam jakieś PvP? Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że twórcy to chyba sami na razie jeszcze nie wiedzą, wiesz, co tam będzie tak dokładnie. Że to jest taki dość wczesny chyba etap. Połącz siły z przyjaciółmi, a nawet graj solo w dynamiczne lochy. A, można awansować bohaterów, zdobywać rzadkie przedmioty i ekwipunek.
Bossy, K, dobra, dobra. Nic tu o PvP. O, jest! Intensywne bitwy PvP. Drakantos oferuje więcej niż tylko kooperacyjną podróż. Dla tych, którzy chcą sprawdzić swoje umiejętności przeciwko innym graczom, nasz system PvP zapewnia idealne pole bitwy, oferując różnorodne tryby gry, system rankingowy i regularne turnieje w grze. Masz szansę stać się mistrzem w naszej społeczności online. W PvP liczą się tylko umiejętności i strategia. Statystyki będą wyrównane, aby zapewnić konkurencyjne środowisko. Wyraź swój unikalny styl. A, czyli będą. Drakantos to nie tylko miejsce walki, to także scena, na której możesz wyrazić swój niepowtarzalny styl. Odblokuj ekskluzywne ikony, tytuły i fajne skórki, aby jeszcze bardziej spersonalizować swój profil i bohaterów. Okej, i tutaj są inne możliwości. Personalizacja umiejętności. Doświadcz różnych stylów rozgrywki tym samym bohaterem, modyfikując jego umiejętności przy pomocy orbów i artefaktów. Okej, czyli jest już troszkę możliwości modyfikacji, to dobrze, bardzo dobrze. System streamów. Transmituj swoje postępy w grze lub obserwuj innych graczy w czasie rzeczywistym. Co? Już coś takiego jest. Twitch się nazywa. Albo Kick, albo YouTube. Domki. Zdobądź własną ziemię i udekoruj ją po swojemu. No jeśli to pewnie będzie instancjonowane. Jeśli to jest instancjonowane, to mech. Market. Handluj z innymi graczami rzadkimi przedmiotami, przedmiotami kolekcjonerskimi i łupami zdobytymi podczas twojej podróży. System gildii. Wydarzenia globalne, minigry i niektóre ciekawe wydarzenia mogą pojawić się w określonych godzinach, zmieniając tempo rozgrywki. I wiele więcej. High score, cykl... O kurde! Nie. Serio? Cykl dnia i nocy jest, widzowie. Ojojoj. Nie no, to szykuje się naprawdę czarny koń środowiska MMORPG. Nie spodziewałem się, przyznam szczerze. Okej, okej. No dobrze, dobrze, dobrze. Cykl dnia i nocy to widzowie, no to... O, tu nie ma żartów, nie ma żartów. Jeszcze tylko to. A, i tutaj są po prostu, wiecie, system reliktów został rozpoczęty i ukończony w tym miesiącu. To szybko im poszło, ty. Tu jeszcze mamy jakieś prezentacje, gify, statuetka drukowana, walka z bossem. Ciekawe, ilu chłopów pracuje nad tą gierką. No. No dobra, obserwować można, obserwować można.